Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Fallout cztery. E, dobra, rozbudowałem w międzyczasie trochę e, system obronny, który w sumie na razie jest tylko po to, żeby zrobić, no nie wiem, te wszystkie punkty, co potrzebujemy, żeby e, zakończyć tą misję, tę misję. I tu jest taka pseudochatka, którą zbudowałem, wygląda jak gówno. <laughs> Typ akurat jakby padał deszcz, to by miał fajne spanko, nie ma co. Dobra, pogadajmy z Judas ze Sturgesem gada.
Hey, Sturgis.
Chodź tu, Elvisie, kurde.
That'll help make everyone feel a little more secure.
Jasne.
Thanks. It's been a long road. But yeah, I think this is it. Home. Feels good.
Feels good. Eee,
A home for you, maybe.
no.
Give it some time. It's your home too, if you want it to be. Of course, you know you're welcome anytime. My door's always open to you. Windows too.
Dobrze wiedzieć.
Some of the walls actually come to think of it. I guess I better get back to it. Take care now.
Dobra, mam nadzieję, że oni będą mi trochę złomku dodawali. Okej, ukończono sanktuarium, bardzo mnie to cieszy. Expa dostaliśmy, mam nadzieję, że będzie z tego jakiś poziom kiedyś w końcu. A, dobra, także spójrzmy, co mamy do zrobienia teraz. A, lecimy tutaj na skarpę ten... Ten pień, ten Pines, o Team Pines czy coś. Fast travel, oczywiście. E, mouse jeden, no halo, mouse jeden. Level up, patrzcie, mam level, dobra, ja nie zauważyłem. Co możemy wziąć? W charyzmę. Jesteś mistrzem świata w sztuce kupieckiej, lepsze ceny otrzymywać. W sumie to się chyba przyda. Aczkolwiek... Pistolety, nie, nie chcę pistolety, kurde. Eee, tab close, okej, no czekajcie. Tu silna, żelazna pięść, to nie. Eee, zbrojmistrz. Eee, Pozyskaj dostęp do, do... O, w sumie... W sumie to może być dobre, dobra, bierzemy to, zbroj mistrza i będziemy sobie mogli ulepszać trochę swoje rzeczy później coraz bardziej. E, I dobra. Gdzie jest nasze tu? Tu jest nasze tu. No dalej, ja chcę szybką podróż. Oczywiście, że chcę szybką podróż. Ciekawe, co ci mieszkańcy potrzebują. Kurde, tak się dziwnie czuję. Miałem grać takim badassem, a muszę pomagać wszystkim. Znaczy muszę, no. To jest zawsze dodatkowy exp, prawda? Jeśli chce się być lepszym badassem, trzeba a, być dobrym. To, to, no, czyli no, żeby misję wykonywać. <laughs> A, dobra, no ale może spróbujemy chociaż być jacyś tacy, wiecie, e, w słowach tacy wulgarni, czy, czy, czy cokolwiek. E, ta. No dalej. I tak, gdzie jest ten, gdzie jest ten ziomek? Tu jest ten ziomek, tak? O, trochę się zbugował.
What do you want? We don't need any more trouble around here.
Schowaj tą broń, bo zapierdolę.
Do you always point a gun at everyone you meet?
I'm afraid I do these days. If we lose any more of our crops, we'll be done for. Now you best get yourself on down the road.
Spoko.
We've got nothing for you.
Eee... A, a nie, minuty mani, dobra.
Didn't you ask the Minutemen for help?
You're with the Minutemen? I didn't really think you fellas still existed. We sent word with one of them passing traders, but honestly, I never expected anything to come of it. Most people don't put much stock in the Minutemen these days after Quincy.
No jednak, szmato.
Bad business, that.
Eee...
Do you want my help, or should I be on my way?
Don't get the wrong idea. I'm damn glad you're here. There's a raider gang that's been giving us trouble for weeks, stealing food and supplies, threatening to kill us all if we don't pony up.
Damn glad. E, tam jakiś typek się schylał, dobra, nieważne.
We know where they're coming from, but we can't go up against a gang like that.
Dostaną po dupach, a co?
I'll kick their asses for you. No problem.
Thanks, friend. If you folks are for real this time, it'll be a welcome change for the better.
Dobra, fajnie, pogadali. A, czas wybrać sobie jakąś broń. E, nie, walić makery, markery, kurwa makery, co ja pierdolę. Dobra, inventory, weapons i zobaczmy, co tu mamy. Samoróbka, pistolet, szesnastka. W sumie to na razie póki co jest chyba najlepszym. Granat odłamkowy nas na razie nie interesuje. Nie, to jest dobre, to jest bardzo dobry pistolecik. Ma trzydzieści cztery damage'a, czyli to, co, to, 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 co lubię. I karabinka na razie nie będziemy, będziemy kurde rewolwerowcem. E, zobaczmy, jak wyglądamy. Ciekawe czy... Aha, dobra, cudza własność, zajebiście. Myślałem, że sobie tu odpocznę, to taki chuj. E, gdzie są ziomkowie? Trzeba wcisnąć mapkę i zobaczyć. Serio? I ja mam tak daleko zapierdalać? No myślałem, że to gdzieś tutaj blisko jest, kurde, a nie, każą gdzieś zapieprzyć z jakimś pieprzonej fabryki. No dobra, lecimy do fabryki, przy okazji zwiedzimy trochę świata. Chodź, piesku. Meat dogu, kurde. Ciekawe, jak ty się nazywasz, gdzie ty jesteś? Hej, noga! A, tu jest, dobra. Jak słucha? Aha, pies, polecenie, dobra, spoko. Eee, na razie nie wiem, jak mu... Zobaczmy, co w ogóle masz do powiedzenia, pies, piesełe.
Hey.
<clears throat> Zostań, cancel, trade, talk. Dobra, zostań.
Wait there.
A poczekaj. Albo chodź, podążaj. Mogę iść tam.
Head over there.
Łe, mogę go skierować, dobra, fajnie.
Go there.
Dobra, już go nie chcę kierować. Wypieprzaj mi z tym. Okej, wypieprzył. Eee, to lecę do tej fabryki. Ona jest pewnie gdzieś tam. Tak, to jest całkiem niedaleko. Na oko z dwa kilometry, a może kilometr z hakiem. Eee, quick save zawsze spoko. O, to jest jakaś trakcja to kolejowa. A czyli linia kolejowa. Tam są jacyś ziomki. Idziemy, idziemy zbadać, halo. Swój czy wróg? Ej kurde, mam tu mało amunicji. Aha, to są jacyś wędrowcy.
Don't think I won't hurt you.
Ty fiucie! Co za szmata? Złomoszczur. Aha, mało A P, dobra, zarąbiście. Eee, dobra. Spieprzać! Niewiele zdrowia, no serio? Szybko! Dwa dwie sztuki amunicji, no super. A dostał, a tak średnio mu to... Dobra, dostał w banie. Okej, trzeba coś wybrać innego, bo tu już nie mam amunicji. Stipmak, e, w sumie można... Radaway, proszę bardzo. Aha, bo to jest teraz tak jak w Wiedźminie, kurde, że to się nie, nie ten... Od razu nie... A jednak, dobra, nieważne. Masz szmato. Ale bania! Chodź tu, kurwo. trzydzieści dwa, dobra, w głowę najwięcej mogę trafić. No dawaj, no.
Trzeba było we mnie nie strzelać, szmato. Twoja głowa została okaleczona przez ostrość widzenia Stimpmakiem, super, ale... Zabiłem wszystkich? Nie chyba. Dobra, chyba muszę sobie przywrócić tą zdolność widzenia, bo nic, nic raczej sobie nie zrobię. Eee, no dobra. Jest okej, jest okej. Kapsel, nabój, spinka, owoc, ora. Eee, dobra, muszę transferować, tak? Dobra. Łe, fajny pistolet, dobra, można wziąć uprząż, tak dalej. Nie, nie chcę nic więcej. W sumie na, na którą to jest nogę? A, dobra, to później wziąłem. Eee, tu jesteś chuj, co? Spierdalaj. Dobra, uprząż nie chcę. Kapsel, nabój, melon, pistolet, nie. Pancerz klatkowy, o, w sumie całkiem fajnie wygląda. Yy, plus dwadzieścia cztery, tej to można wziąć, to nie jest całkiem takie złe. Dużo dźwigasz, fajnie. Aha, bo to był cały pancerz taki ten, no spoko. E, inventory, apparel. Apparel, proszę, dobra, dziękuję. A, i co to było? To był... To był, to był, to był pancerz klatkowy. To jest na całość, dobra. Całkiem fajnie wygląda, tylko że jestem przeciążony. Dobra, trzeba coś wyrzucić. Bandyckie skóry. Wyrzucamy. I można to... Aha, super. To w sumie nie wygląda jakoś zbytnio fajnie. Można to wywalić? Nie, można tylko teraz to wywalić. Ej, aha, dobra, nie, nie to wcisłem. Wcisłem, dobra. Wy, wywal, gdzie tu jest w ogóle waga, jaką mamy? Aha, tutaj jest, okej. Bielizna. Wywalamy, wywalamy, nie potrzebujemy. To też. Hartowany bandycki napierśnik, jasne. Prawogramy rękę też, bo w końcu mamy... Dobra, wywalamy wszystko, co możemy póki co. Okej, powinno być spoko. Tu jesteś szmato, chodź tu. Masz bania, kurde. Pff. Zbugował się ziomek i dostał w pierdol. Siemanko. O, jaka smutna jesteś. E, bagnet, fajny. Strój mutotargacza? Nie, mam coś lepszego. Okej. Fajnie, możemy lecieć. To jakaś autostrada fajniutka. E, kusi, żeby tam kiedyś wejść, ale, no, ale nie dzisiaj. Dzisiaj lecimy do tej fabryki, e, która jest tam ciągle. Nie ruszyła się z miejsca. W sumie można Stimpmaka sobie wziąć. Aha, dobra, to trzeba wejść w Aida, tak? A gdzie jest Stimpack? A nie, stację, dobra, stację i tu. Dobra. Albo w sumie nie, nie zaszkodzi. Ej, tam jest jakiś ziomek, dobra. Quick save, bo ja wiem już, że spotkanie dziwnych ziomków może nie być zbyt dobre. To jest zdziczały gul. Wow! Dobra, dostał. Mnóstwo guli, super, będzie expik. <laughs> Haha, dostał w łapę, Lil. O ty kurwo! Chodź tu. Jakiś wędrowy, jest jakiś lepszy poziom, dobra. Dostał. Eee, czekajcie, kusi, żeby sobie wziąć F, tak? F trzy, dobra, mamy Broń do walenia z łapy. Masz coś? Kapsel, dobra, fajnie. Ty masz nabój, bardzo ładnie. Piłka baseballowa, nie, nie potrzebuję tego. Uuu, Bramin. Prawie jak The Walking Dead. Srebrny nóż stalowy, hmm, ciekawe, może będzie lepszy od tego. Yy, od tego, tej mojej pałki. Samoróbka pistolet, nie, tego nie chcemy, tego nie chcemy. Laser musket, yy, na razie nie. Switchblade dwanaście, a tu siedemnaście, lil, dobra. Więc to jest na razie lepsze. Ale pewnie tam to jest szybsze, dobra. Kapsel, stacja Bradford, super, odkryliśmy nową stację. Yy, super klej, w sumie to się przyda. Tu nic ciekawego nie ma. Uwaga, wchodzę. Terminal. Podniszczona podkładka. Dobra, zobaczmy, co jest ciekawego w terminalu. Przepisy towarowe, przejrzyj manifesty ładunkowe. O, może coś znajdę ciekawego. Eee... Stalowe zbrojenie klasy. O, fajnie, kurde. Ciekawe, gdzie to jest. Dobra, fajnie. Można... I tak to nic nie można tego otworzyć, więc to i tak, tak czy siak przeszukamy. Eee, super klej. Pędzel, nie potrzebujemy pędzla. Mm, tu coś jest, nic nie ma. Okej. Lecimy dalej. Siema, Gulek. Masz ty kurwo po ryju, ty. Będziesz im to bił. Ale ty brzydko wyglądasz. Jak z tego! Wow, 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 wow. No chodź, chodź, kurwo, chodź. Jak z filmu, kurde, Czarnobyl. Jak nie oglądaliście, to polecam obejrzeć. Ojej. Dobra, nabój. Uciekamy od tych gównów. I bierzemy coś do żarcia. Mogę sobie wziąć to? Dobra, centrokwiat. P W dziesięć, radiacja dwa, super. Chrupiące wiewiórcze kęsy, okej, to działa bez żadnej radiacji, także spoko. E, miąsko trochę działa z radiacją. Dobra. Odżyliśmy. Kurde, tak trochę boję się z tą pałą chodzić, ale... Dobra. Le lecą do mnie. No nie! Lecą. Fuck, fuck you too. Dobra, walić to. A, wyciągamy ciężką amunicję. E, minigun. Mam w ogóle jakieś naboje? Mam. Macie chuje. Można? Można. Dobra, e, coś jeszcze leci? Nie. Piesek, piesek. O, siema piesek. Przecież raz nie odesłałem. Dobra, nieważne. Moja postać kuleje. Trzeba ją trochę... Y, trochę podratować. <laughs> Jest na gołą klatę? To już wiem, czemu tak obrywam, kurde. Dobra, aparel, co ja wziąłem w ogóle? E, chcie, pa, pancerz klatkowy, to mam mieć na sobie, tak? No i teraz jestem badass, kurde. I o to chodzi. E, dobra, inventory, weapons, bierzmy pistolet samoróbkę z bagnetem, w sumie nie będzie głupi pomysł. E, Okej, możemy dźgać, o to chodzi. Masz, kurwiu. Dobra. Żryj gruz, cyk się. O, chodź tu. Dawaj, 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 nie przestawaj. Pieseł! Tylko nie pieseł! Zostawcie pieska, wy gule.
Dobra, dostał krytykala. Przedwojenne pieniądze, nie, tego nie potrzebuję. Kapsel, piłka baseballowa. Czy nie ma zwykłego baseballa? To by całkiem było fajnie z nim pochodzić. E, Stipmak, oczyszczona woda, spoko, chętnie to weźmiemy. Zawsze się przyda. I w sumie szukamy czegoś do rozładowania? Nie, chyba tu już nic nie ma. Znaczy pewno by było, ale nie chcę mi się szukać, <laughs> hehe, bo lecimy w końcu tej fabryki. Musimy zrobić porządek z tymi pieprzonymi bandytami. E, gule oczyszczone, także jest jakiś tam plus, bo póki co ich nie widzę. Chociaż tam na tą wieżę by się przydało wejść, bo tak fajnie wygląda. Tu jest jakiś ziomek. O, fajnie. Instrukcja holdera. Nabój rewolwera samoróbka. Nie, strój inspektora też nie potrzebuję. Mam własne stroje. I to lepsze. A, terminal. E, samorówka pistolet nie chcę. Zobaczę, może to jest coś zupełnie inny terminal. Alarm, sterowanie reflektorami. Otwórz taśmę. A nie, dobra. Sterowanie, aktywacja świateł. No, dawaj. No, halo. Bo coś się zjebało. Dobra, wysuń holotaśmę, można, nie można. Diagnostyka systemu. Przeanalizujmy to. Reflektor online, nie wykryto intruzów. Okej, spoko, można wyjść. O, działają chyba. Coś się świeci? Na razie nic. Dobra, never mind, lecimy dalej. Do fabryki coraz bliżej. Chodź, piesełku. Kurde, fajnie to wygląda, naprawdę. W połączeniu z tą taką, kurde, pelerynko. Taki przedwojenny badass, raczej postapokaliptyczny. O, braniny! Braminy, jak oni są. O, nieważne, ale żyją. To najważniejsze. Okej, jest jakaś stacja paliw? Czy co to jest? Albo jakieś kino. Ja nie mam pojęcia, dobra. Trzeba zachować uwagę, bo tu mogą być złe ziomki. Brama, nie, kino samochodowe, tak myślałem. Znaczy, to była jedna z moich... Tam coś jest. Dobra, czekajcie. Ja wejdziemy tu, zobaczymy, co tu jest ciekawego. Bo nie, czy to jest... Oż ty... Super, mina. Zajebiście. Uwielbiam miny. Nie! Tia. Tia, to było, to było fajne. Naprawdę polecam wpadać w miny. Okej, zobaczmy, czego, co tu przeoczyliśmy. Dobra, teraz jest wszystko spoko. Miny były tutaj? Miny były w środku, tak? A tamten ziomek gdzieś zniknął, no spoko. Doceniam jego poświęcenie. Karton papierosów, to można sprzedać. Ciasteczka, można sobie zjeść. A gdzieś tu była mina i gdzie ona jest?
Pewno gdzieś w tych liściach się chowa. Suka. Dobra, nie, nieważne. <laughs> A, i tu jednak nie ma. Okej, zapalniczka benzynowa. Nie wiem, czy nam potrzebna, ale może się przyda. O, tu jakiś typek trochę dednął. Pistolet, super, można sobie... Nie wiem, postrzelać. E, młotek, młotek, super, spinka, o. A, zdrzemnę się może godzinkę. E, zawsze mi trochę życia zwróci. I tak, do stacji mamy tam. Znaczy, no, w tam, tamtą stronę. Nie zaszkodzi, powiedz. Nie ukrywam, że to by było całkiem spoko rozwiązanie. Pies znalazł przeciwnika. O, kretoszczurki. Dobra. No, dawaj. No kurde, ja chcę. Dobra, nieważne. Chodź, gówniaku. O Jezus, ze wścieklizną. Nie, to mnie... Ty mi zrobisz zło z dupy. Dobra. Podostawały. Macie mięsko, mięsko, skóra, zęby. Dobra, można sprzedać pewnie za coś. Eee, zabierzmy wszystko. Ale macie suty. Za dużo dźwigasz, nie możesz dźwigać. Super. Zawsze marzyłem o takim... E, o, o, o takiej informacji. E, dobra, to wypieprzę, bo to jest niepotrzebne. E, drop, dobra. E, to też w sumie. Tych mam dwa, więc nie potrzebuję. Okej. Coś wyjebałem nawet, więc to było. Ha, dobra. Fajnie to wygląda, spoczko. Eee, tu jest, o, laska w sukni. Chyba już tej sukni będzie potrzebowała. Taki ziomek. Chyba oni chyba wszyscy zginęli podczas tego wybuchu. Drzewka jeszcze niestety nie odżyły. Pies coś znalazł. Pieseł. Oż ty kurwo, kretoszczur. Dobra, dzięki pieseł. Pieseł zawsze spoko. A nie wiem, gdzie to pies coś znalazł. O ty kurwa! Piesku, żyjesz? Mam nadzieję. Yy, pusta oliwiarka. Nie wiem sobie po co mi ta oliwiarka, ale... O, taśma klejąca zawsze chyba spoko. Coca-Cola. Zmarnowana, to też nie potrzebuję. Eee, czysta sukienka w kwiaty, <laughs> może założymy. <laughs> A może nie. Dobra, to w sumie można wziąć wszystko. Chyba mi to jakoś nie przeciąży specjalnie mnie. Dobra, lecimy, tu nie ma co robić. Ciekawe w ogóle po co tu schody są. Kompletnie nie mam pojęcia. Eee, aha, tu jest zamknięte, spoczko. Tu jest magazyn na tyłach. A coś tu będzie? Grill, super. Spinka, weźmy spinki, bo ostatnio nam brakło. Nadziewane jajka, chipsy ziemniaczane, oczywiście. Bierzemy wszystko, chociaż nie wiem po co mi środki czyszczące Abraxo, ale może się kiedyś przydadzą. Ojej, ktoś tu miał dzieciaka, ale już go nie ma. Maczeta! Jej! To chyba będzie lepsze niż moja... Oczywiście. Dobra, w takim razie to można wywalić. To można do faworytów? Można. Dodaj do trójki, ok? Jest spoko.
Można tak sobie to zmieniać na ten? Nie można, okej. Okay. Kurde, maczeta zabija w jakimś swoim zajebistym wdzianku. A w końcu dojdźmy do tej fabryki może, to jest bardzo przydatna lokacja pewnie. Ty znalazłeś? Nie, dobra, szukaj, szukaj. Gdzie ich wbijali maczetą, przynajmniej guli na przykład, czy coś. Blok jest prawym, warto sobie przypomnieć takie rzeczy. A, i śmigamy. Kurde, tak daleko mają do tamtych, że chce mi się chodzić, to normalnie nie wierzę w to. A, coś tu jakieś ruchy widać? Nie, na razie spokój. Lexington, super. Więc niedługo pewnie coś tu będzie, jacyś ziomkowie, którzy raczej nie będą zbyt przyjaźnie nastawieni do nas. Tak mi się przynajmniej zdaje. Okej. Okay. W mieście gra mi ma zwyczaj trochę klatkować, więc wybaczcie mi za to. Nic na to nie poradzę. <laughs> Jest takie moje pierdolone szczęście. A, dobra, nic tu nie... Mm, coś tam jest. Kawiarka, dobra, nie potrzebuję kawiarki. Mm, sześćdziesiąt metrów. W sumie można lecieć. Chyba nikogo nie będzie. Przynajmniej tu się wydaje pusto w miarę. czterdzieści. Ty... Tam coś jest? To jest jakiś robot. Nie, tam jest kurde działko, dobra. Yy, trzeba jakoś tam inaczej przejść. Ciekawe, czy tu da się jakoś obejść ich z boku. Bo tam troszeczkę, kurde, nie chce się napotkać na to działko. Dobra, fajnie. Jest woda, która nam nic nie daje. O fuck. Yy, w sumie, czekajcie, może dobrze by było wziąć yy, ten, ten, ten laser, dobra. A czy to w sumie to jest chyba... To jest lepsze, ale nie mam... Aha, super, zero naboi, no to zajebiście lepsze. Mm, dobra, weźmy to. Nakręćmy to gówno. No i dalej, chodźcie. No nie, no teraz się wsuwasz. Dobra, bandyta dostał. No nie w pieska. Dobra. Na twój głupi ryj. Na szczęście mogę go spenetrować mu też same szczątki. E, dobra, mam skóra? Nie, nic tu nie chcę więcej. Fabryka samochodów, super. No, dobra, na maksa. O ty! Ładuję na, na maksa i na jednego strzała ich wykończę. Gdzie oni są? Do góry? Nie, nic nie. O, gdzieś tam. Ale gdzie, kurde? Tam, na samej górze jest, okej. Dobra, uwaga. Ty, ty, ty. Dobra, padł.
Yy, Q jest, tak? Dobra, jest okej. I w sumie jak tu go wykończę, to nie będzie źle. Bang, motherfucker! A może to nie chodzi tak płynnie, jakbym chciał, że to chodziło, no ale no cóż. Da, da się grać. E, sam rękawica, nic nie trzeba, dobra. Wszystko spoko. O ty fiucie. Bandycka szumowina. Chodź tu. Dobra, i po tobie. Piesek, uciekaj od tego działka. Może działko mi się uda zabić. Dobra, trzy skręty. I bęk. I jeszcze raz i po działku. Zajebiste to jest. Dobra, elo. Miło było. A, dobra, steampunk, żelki, jej, będziemy mieli żelki. Nie potrzebujemy w sumie żadnych... E, nabój, układ scalony, w sumie to się może przydać. Nie możesz biegać. Mm, bardzo mnie to cieszy. W sumie minigun, kurde, mi dużo pewno wagi waży, znaczy wagi waży, dużo pewno waży. A, dobra, to wyrzucamy, to też i mamy, mamy co dźwigać. Dobra. Wejdźmy do środka. A co będzie w środku? Przypał na dzień dobry, czy też miłe powitanie? No nic, trzeba czekać. Dobra, w środku na razie nie mam przypału. Ale dobra, co będzie w środku, to dowiemy się w kolejnym odcinku, także serdecznie dzięki za obejrzenie tego odcinka i zaczynam w kolejnych. Trzymajcie się, strzałeczka!